Antoni Syrek-Dąbrowski.
Siema Warszawa. Dzień dobry. Pewnie się zastanawiacie, czy byście przetrwali. Ktoś przetrwałby z was? Co? Tydzień? Masz tak określone? Czemu?
Tyle by mu alkoholu starczyło.
No tobie to też chyba w tym momencie, jak słyszę z głosu, to zdanie bez wypadków nie przeszło, nie? Super, wy powinniście razem siedzieć, jakaś taka ośla ławka, coś takiego. Ja pierdolę. <laughs> Ja tutaj pytam i tak, hej, jakby myślicie, żebyście przetrwali? Okej. Więc tak, wiem, że się zastanawiacie, czy byście przetrwali, czy dam radę ja, więc cieszę się, że już były na nas testy, próby, jak możemy przetrwać bez jedzenia, bez braku możliwości zrobienia zapasów, z paniką na ulicach. Oczywiście mówię o pierwszych niedzielach niehandlowych, to wszyscy... Wiecie, jak to się skończyło. Kto miał zapasy do śniadania? Ja. Dwa jajka w lodówce i zęby w ścianę i tyle, nie? Do matki za telefon. Hej mamo, mogę wpaść na obiad? A ona co, niedziela niehandlowa? Nie, kocham cię, stęskniłem się. I wyszedłem. I czułem, że nie tylko ja odpaliłem zestawy awaryjne, bo sąsiadowi w windzie odbiło się psim żarciem. To jest ten poziom, co osiągnęliśmy. To jest, wiecie, to nie jest... Ja na niego z zazdrością spojrzałem. Ja mówię, ma pan jeszcze jedno puszko? Nie, miałem jedno, sorry ziomek, nie? Pies taki wkurwiony, no miał jedno, nie? Pierwszy raz widziałem, żeby w Polsce ludzie na spacerze oblizywali się na widok kaczki w stawie. To jest ten poziom, co osiągnął. To nie jest żart polityczny, żeby nie było, ja to chcę zaznaczyć, że ja nie chcę iść do więzienia. To tak... Nie no, jest serio. Jakbyście mieli przetrwać, załóżmy, że upada dzisiaj cywilizacja, macie chwycić jeden przedmiot, jaki przedmiot byście wzięli?
Wibrator!
Wibrator? Ziomek, ale na baterię czy na prąd? To jest ważne pytanie. I ile baterii ze sobą bierzesz?
Dwie.
Gdzie? Dwie baterie, a co takim...
Na zmianę.
Na zmianę. <laughs> Czyli ty też planujesz żyć tydzień, tak? Jakby to jest... Zużyłem baterię, koniec. Koniec jest blisko. Wibrator, to ambitnie. To jest takie, że chcesz umrzeć zadowolony, czy jak to działa? Czy... Słuchajcie, jest głód, nie ma jedzenia. Ale ja mam wibrator. What? Bzz, nie wiem. <laughs> Wibrator, dziękuję. To jest jedna rzecz. Dobrze. Ktoś coś jeszcze innego byście wzięli?
Wódkę!
Wódkę?
Tak.
To wy powinniście być razem, chłopaki. Wy powinniście razem, was sparujemy jako team. Wódka i wibrator to... Powinna być kreskówka o was, mi się wydaje. Wódka i wibrator, to jest dobra kreskówka. Ja bym oglądał, nie? To dzisiaj zrobią. Dobrze, wódkę. Dlaczego byś wódkę wziął?
Najpierw bym wypił, a potem bym zjadł butelkę.
Zjadł butelkę?
Którą stroną?
Ja przepraszam cię, ziomek, źle cię oceniłem. Ja naprawdę... Ja myślałem, że ty jesteś nawalony, głupoty gadasz, ale... Wybacz, wybacz, ziomek, przepraszam cię najmocniej. Dobrze, mamy wódę, mamy wibrator. Coś czuję, żebyście nie przeżyli, ale chuj, no daj, jedziemy dalej. Ktoś coś jeszcze? O! Jest ktoś, kto zamierza naprawdę przetrwać. Ile kul bierzesz? Dobrze, czyli masz pistolet do strzelania, tak? Dobrze. Coś jeszcze byście wzięli? Co?
Tak, pistolet to i strzelnica.
Słuchaj. Tego od wódki teraz przepraszam. Ten wódka, sorry ziomek, ty od wody naprawdę... Tutaj poziom debilizmu to został naprawdę wystrzelony na orbitę i krąży jako nasz naturalny satelita w tym momencie. Tak jakby strzelnicę byś ze sobą tachał? No tu wał ziemi niosę ze sobą, bo musi być zabezpieczenie za tarczą. To jest super. Ja bym wziął prezerwatywy. To jest ważna rzecz, której... Bo dziewczyny, nie chcemy zajść w ciążę, jakby po apokalipsie. My, jakbym kurwa był częścią tej ekipy. <laughs> Nie chcecie zajść w ciążę. No bo byście były, ty, jakby po zajściu w ciążę tylko ty i typ w lesie, który mówi przepraszam, sorry, no bo miałem wyciągnąć i teraz urodzisz. I rodzisz 12 godzin bez narkozy, jedyny środek przeciwbólowy, jaki on ci może zaaplikować w tym momencie, to jest kocham cię. I jedziesz. Rodzisz dziecko i łożysko. Tylko wtedy byś mówili na to obiad, ale to już jest inna... <laughs> Podoba mi się... No come on, jakby 2 tygodnie bez jedzenia, zobaczymy, jak będziecie patrzeć na łożysko. Jak będzie takie... Teraz wszyscy fu, o Boże, a za 2 tygodnie zjesz całe, zjesz jakby ja z chęcią troszkę skubnę. Ja wiem. Jecie flaki? Zupę? Są psychopaci, dokładnie, wiedziałem jakby, tak? A łożysko to nie? Dla mnie każdy, kto je flaki, obowiązkowo powinien zamawiać do tego szklankę śluzu, jako na popite. To jest kurwa... Tak, to jest tak samo obrzydliwe. To jest ten sam poziom. To jest tak jakby... Dobra, jak już mamy przedmioty, uważam, że oprócz tego trzeba by wziąć psa. Pies jest najważniejszą rzeczą, żeby przetrwać. Bo pies jest jakby, wiecie, myśliwym, strażnikiem, takim przewodnikiem, trochę węszy, wiesz, będzie alarmem. Tylko to mówię o wiejskich psach. Tutaj mówię o, wiecie, wilczurach i tak dalej. A my w mieście mamy raczej, no umówmy się, buldogi francuskie. To nie są... Wiecie, które? To są te takie, co mają sprasowany ryj, te takie, co wyglądają, jakby się rozmnażały głównie przez kazirodztwo. To są te takie... To ma taką specjalną moc, że ma jedno oko na chodnik, a drugie za księżycem cały czas zapierdala. I ty nie wiesz, jak ten pies w ogóle funkcjonuje, co to w ogóle jest za jazda. Ja raz się opiekowałem bulldogiem francuskim. Wchodził do mnie do domu, przyjebał we framugę. To jest ten poziom... I to tak przywalił, że miał oczy bezpieczne po bokach. To było naprawdę... Ja nie wiem, jak to on to zrobił. I to jest jakby ten pies cię strzegł po apokalipsie, to jakby emeryt cię strzegł. To jest ten sam poziom bezpieczeństwa, bo on tam siedzi tak, u, kto idzie? O Boże, zmoczyłem się, czas na drzemkę! <laughs> On nic nie ogarnia, te psy są najgorsze. I moja koleżanka dała mi go w opiekę i powiedziała: Antoni, uważaj, on na spacerze lubi zjeść ludzką kupę. Ja miałem takie, ludzką? Ludzie srają na ulicy? Ona mówi, zdziwiłbyś się, zdziwiłbyś się. Ja mówię, no jestem zdziwiony, ale co, tak normalnie? No tak, normalnie. Ja mówię, ten. A jak ty je rozróżniasz? Nieważne, to nie jest istotne. Nie, to była szokująca informacja. Okazuje się, że na serio ludzie w Warszawie to robią. I poszliśmy na spacer i jak za dotknięciem magicznej różdżki idziemy, widzimy grupę takich 12-letnich gówniarzy, skaczą na tych swoich deskorolkach koło pomnika tam na placu Trzech Krzyży. Jeden z nich tak się obejrzał, tak odszedł kawałek za żywopłot, zdjął gacie i zaczyna srać. I ona mówi, widzisz? Widzisz, pokazuje mi dumna, że nie ten. I ja mówię, no to trzeba zgłosić. Ona mówi, ja dzwonię na policję. I ona zaczyna dzwonić, ja mówię, nie zdążą przyjechać, nagram tego frędzla małego. Mówię, ty gówniarzu, nagram cię, dowód tego, co robisz. I ten gówniarz się obrócił, spojrzał na mnie i tak, pedofil, pedofil! Ja mam takie, o Chryste, nie wyglądam dobrze w tej sytuacji. Nagrywam dziecko bez majtek w centrum Warszawy, nie? To jest kurwa, ludzie słyszą pedofil, zaczynają mnie nagrywać, nie? <laughs> Nie, nie, proszę państwa. I słyszę za sobą, ona do telefonu mówi, nie, nie zgłaszam pedofila. Mówię, co? Co ty mówisz? Antoni, co ty robisz? Nie mów mojego imienia! Więc mam kuratora w tym momencie, to jest to, co próbuję wam <laughs> powiedzieć. Jestem, bo dziecko żyło jak po apokalipsie, to jest w ogóle dla mnie jakiś... Znaczy wszystkich nas to czeka. Jeżeli wszystko upadnie, to wszystkich nas to czeka.